Cześć, deser z truskawkami i mascarpone na ciasteczkowym spodzie. To coś dla fanów słodkości i truskawek. Deser nie jest trudny w przygotowaniu, ale trzeba wykazać się odrobiną cierpliwości, bo składniki na deser i już sam deser po przygotowaniu muszą odstać swoje w lodówce. Do przygotowania kremu potrzebna jest dobrze schłodzona śmietanka trzydziestosześcioprocentowa i schłodzone mascarpone. Najlepiej, by śmietanka spędziła w lodówce około dwanaście godzin, wtedy dobrze się ubije. Jeśli używasz miksera ręcznego, schłódź w lodówce też trzepaczki i samą miskę przez piętnaście trzydzieści minut. Rozpuść masło i odstaw do przestudzenia. Ciastka zmiksuj w blenderze lub malakserze, zdecydowanie najlepiej partiami, aż powstaną drobne okruchy o konsystencji piasku. Przełóż do miski, dodaj rozpuszczone masło i dokładnie wymieszaj. Masę ciasteczkową wyłóż do formy, najlepiej wyłożonej papierem do pieczenia. Możesz też wysmarować formę masłem i opruszyć bułką tartą, ale bez papieru spód może się przykleić. Ciasteczkową masę wyrównaj i mocno dociśnij, na przykład szklanką albo łyżką, by spód był zwarty. Wstaw do lodówki na dwadzieścia trzydzieści minut, aby stwardniał. I teraz przygotuj krem z dobrze schłodzonej śmietanki trzydziestosześcioprocentowej i schłodzonego mascarpone. Warto też schłodzić miskę i trzepaczki. Ubijaj śmietankę przez minutę na średnich obrotach, a potem dodaj cukier puder i miksuj dalej na wysokich, aż masa będzie puszysta i sztywna, co zajmie około trzy do pięciu minut. Ale pamiętaj, nie ubijaj za długo, bo może się zwarzyć. Schłodzony ser mascarpone przełóż do osobnej miski i dodaj ekstrakt waniliowy opcjonalnie i krótko zmiksuj na niskich obrotach. Masa powinna być gęsta i kremowa. Następnie dodaj ser mascarpone do ubitej śmietany i delikatnie połącz mikserem na małych obrotach, ale tylko do połączenia. Wyłóż krem na schłodzony spód i wyrównaj. Na wierzchu ułóż połówki truskawek, opcjonalnie opróż cukrem pudrem. Wstaw do lodówki na co najmniej trzy godziny, a najlepiej na całą noc. A cały ten przepis dokładnie opisany znajdziesz też na moim blogu. Życzę wszystkiego słodkiego i fajnie spędzonego, błogosławionego dnia.